Czy pamiętacie pierwsze spotkanie z twórczością Brunona Schulza? Pewnie wielu podjęło próbę odczytania zawiłości jego myśli, zderzenia z eksperymentalnymi formami literackimi i odkrywaniem zapachów cynamonu w jego słynnych sklepach. Być może był to trudny początek, niemalże niezrozumiały, lecz oto nadchodzi światło w postaci książki Bruno, Epoka genialna, rzucające nowe światło na postać Schulza, jego życie i twórczość. Autorka Kaszuba-Dębska z niezwykłą finezją przybliża Schulza, człowieka i artystę, w sposób przystępny i intrygujący. Tę publikację można nazwać podróżą prowadzącą przez życie Schulza od Drohobycza po warszawskie salony. To odkrycie korespondencji z znanymi pisarzami, wędrówka w oparach absurdu i spojrzenie na rękę Schulza, zgrabnie kreślącą kartkę papieru. Poznajemy Schulza, człowieka wyciszonego, odmiennego, ale fascynującego i zasmucającego w swoich ostatnich latach. Nie sposób nie wspomnieć o zdjęciach i rysunkach Schulza, które wzbogacają tę książkę i uczyniły ją doskonałym wprowadzeniem do jego twórczości, zarówno nowicjuszom, jak i tym, którzy sądzą, że Schulza znają doskonale. Czy Schulz naprawdę miał głupią śmierć? Czy mógł się uratować i jeszcze wiele napisać, namalować? Na te pytania próbuje odpowiedzieć autorka, zostawiając w nas poczucie pustki i refleksji. Jeżeli zetknęliście się kiedykolwiek z twórczością Schulza i poczuliście zagubienie, lub jeśli jesteście entuzjastami, którzy chcieliby go poznać bliżej, ta książka czeka na was. Serdecznie polecam i zapraszam do lektury. Odkryjmy razem Schulza w jego wielu twarzach, które skrywał.